Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sobie jagodzianki. Mam troszkę jagód. Ja tutaj mam, nie wiem czy wszystkie zużyję, ale już Wam mówię, tutaj mam pół kilograma jagód. Ja je już wcześniej umyłam i odsączyłam z wody. Do tego już będzie nam potrzebne tak, pół kilograma mąki. Mąka jest najlepsza, no tortowa, ewentualnie nawet troszkę mniej, może być typ 400, 450, pszenna. Do tego dam szczyptę soli. Tak, do tego będziemy potrzebować 190 ml ciepłego mleka. Mam tutaj dwa jajka, małe takie. Ja już te jajka wcześniej wyciągam, wszystko ma temperaturę, słuchajcie, pokojową. O, także wrzucę tutaj dwa jajeczka. O, tak. Rozmieszamy widelcem. Tak. Wsypiemy sobie tutaj drożdże, około 9 gramów drożdży. Tutaj mam 8. Tutaj jest napisane, że na pół kilograma mąki, ale drożdżówki z naszymi jagodami będą dość ciężkie i ja zawsze dosypuję troszkę więcej drożdży. Gdybym miała zwykłe ciasto drożdżowe bez niczego, to tyle by wystarczyło. Także dosypię, tu jest 8 plus taką o płaską łyżeczkę drożdży. Zawsze robię na sypkich, nie używam drożdży świeżych. Trzeba sobie życie ułatwiać, a nie utrudniać. Zawsze jak mam w szufladzie, biorę, robię, nie muszę się o nic martwić. Tak. Do tego damy, słuchajcie, takie dwie łyżeczki cukru wanilinowego. Jak macie waniliowy swój, możecie dodać swój cukier. Do tego dodam kilka kropel takiego olejku, może być maślany albo waniliowy. O, kilka kropel, tak z pół buteleczki, nie więcej. W buteleczce tej jest 9 ml, nie więcej niż pół buteleczki. Do tego dodajemy cukier. Cukier dodajemy pół szklanki cukru.
Pół szklanki cukru, ja sobie dam tak na oko, bo ja zawsze mniej słodzę. Raz, dwa, trzy. No dobra, cztery. Ja dam 4 łyżki cukru. Ale takie pół dobrej szklanki cukru. Ci, co nie muszą uważać na cukier. Tak. Wymieszamy. Dodajemy nasze jajka z ciepłym mlekiem. Nie za ciepłe, żeby nie zabiło nam drożdży. Mąka oczywiście jest przesiana. Tak. O. Gdyby okazało się, że mamy ciasto za mało, nie chce nam się, po prostu jest za suche, dolewamy troszkę ciepłego mleka. I teraz 70 gramów rozpuszczonego masła. Najlepsze masło. Ja bym raczej do takich pysznych drożdżówek margaryny nie dodawała. O, rozpuszczonego masła, dobrze. I będziemy się starać teraz z tego zagnieść ciasto. Zawsze można troszkę podsypać mąką, a mówię, jeżeli nie będzie się chciało zagnieść, dodajemy troszeczkę ciepłego mleka. Także o, biorę troszkę mąki, obsypuję i będę zagniatać ręką. Ciasto wyrobiłam tak mniej więcej 6-7 minut. Obsypię je teraz mąką. Pod spodem też dam, żeby mi się nie kleiło. Jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie wziąć i wysmarować olejem. Ja nie będę smarować, ja zawsze robię mąką. Przykrywam woreczkiem foliowym i odstawiam do wyrośnięcia. Musi podwoić przynajmniej swoją objętość. Ja najlepiej, żeby w ciepłym miejscu stało, bez przeciągów. Ja to dam sobie po prostu na koc elektryczny i przykryję folią, na to dam ręcznik. I tak myślę, że z godzinę, pół, to zależy od godziny, nieraz nawet do dwóch, musi nam rosnąć. Także widzimy się, jak nam ciasto się podwoi swoją objętość. I widzimy się po półtorej godziny. Ciasto mi fajnie urosło. Pokażę, o.
Jakie tu? Tu widać, jakie są fajne. O, jak urosło. I wyciągam na deskę. Ja mam taką swoją. O. O, tak. Ciasto przerobię i podzielę je na 10 bułeczek. Wiecie co, tak patrzę, że chyba nie na 10, tylko wezmę je na 8, bo chcę tak dość dużo dać tutaj jagód. Więc na 10 po prostu by były za malutkie. Za malutkie by były. O, kółek, tak. O, dobra. Odstawimy. Tak. Przecięłam po prostu ciasto na pół. O, to też jest. Później to tak mniej więcej na pół. Tak, bo ja chcę dać troszkę więcej jagód do środka. O, tak. O, i mniej więcej takie bułeczki będą. Tak, tak. Jagód sobie wsypię troszkę do miseczki i je posłodzę. Zobaczymy, ile mi wyjdzie. O. Słodzimy tyle, ile chcemy. O. Ja dałam dwie łyżki tutaj, aby tylko, o, widać, były obsypane cukrem. Można wałkiem, można tak jak ja. O, tak.
O. Tak, ja sobie, o tak. Tak jak pieroga. O. Dobrze. Tak. O. Coś takiego. To nawet troszkę mi przypomina, słuchajcie, kształtem te, jak one się nazywa? Kartacze. <laughs> O, tak. Jeszcze jednego zrobimy. Można wałkować, ja nie wałkuję, bo bym musiała podsypywać mąką, a nie chcę podsypywać mąką, żeby po prostu mi się fajnie skleiło. Jak podsypię mąką, to one mi się tak fajnie nie skleją, a jagody lubią się wydostać ze środka. O. O. Chcę jak najwięcej jagód, o, zamknąć w środku. Tak. O, fajnie. Jak nie podsypałam mąką, to to bardzo ciasto bardzo fajnie się klei. W ogóle się nie, widzicie, nie rozkleja. O. I następny. I tak z każdym po kolei. I robię ostatnią jagodziankę. Ciasto bardzo fajnie się klei, także mam nadzieję, że mi się nic nie rozklei i jagody się nie wyleją. O, powiem Wam, że zużyłam około, bo mi zostało tyle jagód. Tak myślę, że zamknęłam w 8 jagodziankach około 40 deko. 40 deko jagód. Tak. O, bardzo fajnie się klei. O. Tak, nie podsypane mąką. O. I tym łączonym kładę pod spód. O. Najlepsze takie właśnie domowe. Nie muszą być równe. Grunt, że są nasze i faktycznie napchane jagodami. O. Poczekam, słuchajcie, 10-15 minut przykryję, aż one troszkę podrosną. Włączam teraz piekarnik na 180 stopni z termoobiegiem. Ja piekę na termoobiegu.
Minęło 15 minut. Bułeczki troszkę podrosły. Piekarnik mi się nagrzał do 180 stopni. Tutaj mam dwie łyżki ciepłego mleka rozrobione z jednym małym jajkiem. Posmarujemy ładnie bułeczki. Bułki posmarowane i wstawiam do piekarnika nagrzanego na 180 stopni z termoobiegiem na około 20 minut do zarumienienia. Widzę się z Wami po 20 minutach. Już wyłączę piekarnik. Tak. O, ale gorące. I już Wam pokazuję, jak wyglądają bułeczki, ale są jeszcze gorące, więc poczekamy, aż wystygną. Słuchajcie, chyba z 4 bułeczek troszkę jagody wyciekły, no ale to jest normalne. Także widzimy się za chwilę, jak troszkę ostygną. Wracam po jakichś 30 minutach. No bułki już na tyle przestygły, <laughs> że możemy sprawdzić. I słuchajcie, sprawdzimy, zobaczymy, jak wyglądają. No tak jak mówiłam, to nie jest spalone. Wyciekły te jagody.
Jagody.
Czekajcie, <gasps> Patrzcie, ile jagód.
Ole jagód! Ole żeś dała ty jagódek.
No, dlatego trochę wyciekły. Ale nie masz zakalca? Nic takiego nie ma. Próbuj.
No, zaraz ci tu nabrudzę.
No bo naprawdę, patrzcie.
Może Majunie.
Jagódek jest naprawdę dużo.
No.
Co, chcesz pokazać też?
No, opatrzcie tu, o.
Mhm.
Pycha.
Pycha.
Chyba się Becia z tobą ożenię.
<laughs> Pyszne. Fajnie, bo jest dużo jagód, a mało ciasta. No tylko musicie się liczyć z tym, no, że jagody trochę wylecą.
No i czerwone ręce?
No to są po prostu jagody.
No.
Pyszne. Także jak się przepis podobał, ja tylko posypię je cukrem pudrem, bo my po prostu więcej słodkiego nie potrzebujemy.
No, więc niczym.
Gdy ktoś potrzebuje bardziej słodkie, to po prostu zrobi sobie lukier i wtedy one będą bardziej słodkie. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach i znów nie będę mogła rąk domyć po jagodach. No, do zobaczenia, kochani, pa pa!